A więc dlaczego akurat K-pop? Tak jak już wspominałam, jest to styl bardzo różnorodny. Jest mieszanką tak naprawdę innych stylów, więc ćwicząc go można poznać również tajniki ich. Oprócz tego K-pop, myślę, że każdy w K-popie znajdzie coś dla siebie. Od bardzo kobiecych choreografii po mocne krumpowe ruchy. Dodatkowo, na własnym przykładzie mogę powiedzieć, że K-pop bardzo pozwolił mi rozwinąć siebie, poznać moje nowe strony oraz stać się bardziej pewną siebie, chociażby poprzez występy in public. Cześć wszystkim, jestem Bella i chciałam dzisiaj Wam przedstawić trzy powody, dlaczego warto przyjść na moje zajęcia. Po pierwsze, K-pop jest stylem bardzo różnorodnym, jest to tak naprawdę mieszanka różnych stylów tańca, więc jeżeli nie chcecie zdecydować się na jeden konkretny, to K-pop jest idealnym rozwiązaniem. Po drugie, K-pop oprócz tańca to przede wszystkim społeczność, a więc przyjście na zajęcia jest idealną formą poznania nowych ludzi o tych samych zainteresowaniach. No a po trzecie, K-pop bardzo wspomaga naszą pewność siebie, ponieważ taniec łączy się tutaj z ekspresją i z przekazaniem emocji danej piosenki. Możemy poznać nowego siebie i poprawić swoją ekspresję.